Panie Marcinie, proszę się wyluzować, wziąć głęboki wdech, tak? Pomyśleć o czymś miłym i proszę mi powiedzieć, co pana sprowadza tutaj do mnie, do terapeutki, do gabinetu. Panie Marcinie?
<clears throat> Powiem pani, że jestem strasznie wypalony, zmęczony, wykończony. Robię nadgodziny ciągle w tej robocie. Jestem tak już zmęczony, pani terapeutko, że normalnie szok.
Rozumiem, czyli czuje się pan taki wypalony pracą, tak? Ciągle pan jest w pracy, a musi pan ciągle być w pracy na te nadgodziny?
No, wie pani, no, rodzina na utrzymaniu, żona nie pracuje, siedzi w domu, to ja muszę robić nadgodziny, nie? I taki jestem właśnie wypalony tym wszystkim, nie? Tym życiem taki zmęczony jestem. Człowiek jak przychodzi do domu, się położy, to od razu zasypia.
Rozumiem, czyli pan musi ciągle robić, bo żona siedzi w domu, tak? I według pana nic nie robi. A dzieci państwo macie?
Tak, mamy dwójkę dzieci.
A w jakim wieku, panie Marcinie?
Rok, a drugie ma 3 lata.
O, jak słodko, takie maluchy, ale to żona jest w domu, tak? Zajmuje się dziećmi, tak?
Tak, żona się zajmuje, nie? Żona siedzi z dziećmi, nie?
No ale oprócz opieki nad dziećmi to zajmuje się domem jeszcze żona, tak? Na co dzień.
No ale to też właśnie, nie? No nie, ona też tam ugotuje, posprząta, nie? Po zakupy pójdzie i tak dalej, także tam nieraz z dziećmi do lekarza, wiadomo, nie? No ale siedzi w domu, nic nie robi, nie? I ja muszę te nadgodziny robić i właśnie jestem taki zmęczony, nie?
Rozumiem, panie Marcinie, ale proszę pozytywnie, panie Marcinie, pomyśleć. Pozytywne myślenie to przede wszystkim. Ile pan zaoszczędzi na żłobku, na innych rzeczach, jak żona się zajmuje domem, no.
W sumie może dobrze, no tak, postaram się pozytywnie pomyśleć. Może...
Może po prostu pan się zamieni z żoną rolami, pan w domu posiedzi i zobaczy, jak to jest, odpocznie.
O, to dobry pomysł, pani terapeutko. To ja sobie posiedzę w domu i nie będę robił nic, tak.
Pan sobie, panie Marcinie, weźmie głęboki wdech i mi powie, co pana znowu do mnie sprowadza, co tutaj do gabinetu?
Pani terapeutko, ja jestem wykończony normalnie. Szok, jestem tak wypalony i wykończony, że normalnie mam drgawki pod oczami.
No ale panie Marcinie, miał pan się z żoną rolami zamienić, posiedzieć sobie w domu, zobaczyć, jak to jest i co, panie Marcinie?
Tak, pani terapeutko, powiedziałem żonie, że nic nie robi, że mamy się zamienić rolami, żeby ona poszła do roboty, a teraz ja se posiedzę w domu. No i powiedziała, że dobrze, jak jestem taki cwaniak, to tak zróbmy. I poszła do roboty i ja siedziałem z dzieciakami. Pani kochana, wypalony jestem, te dzieciaki co chwilę wołają, coś chwilę coś chcą, ten ma katar, ten chce piciu, ten chce kubkę, ten chce siusiu. To musiałem obiad ugotować, no bo żona z roboty wraca. To posprzątać, to wróciłem, to mnie wyzywała, że prania nie zrobiłem, że czarne z białym pomieszałem. Jezu święty, po zakupy musiałem iść, pani, te produkty na tych regałach, to ja nie wiedziałem, co ja mam kupować. Wyzywała mnie, bo Jezu święty, panie, ja jestem wypalony, pani, proszę mi jakieś leki przepisać, no.
Panie Marcinie, a mówił pan, że żona siedzi w domu, nic nie robi, odpoczywa. No i pan się czujesz wypalony, no panie Marcinie, no.
A idź, pizdu.